Eluwa, co tam wariaciki?
Palę papierosa jak gwiazda rocka, robię hajs, nie na pokaz, chociaż mam widok.
Płyniemy z tymi filmikami, mordo, jak Titanic po oceanie. No może to nie jest za dobre porównanie, no bo Titanic koniec końców zatonął, ale ja będę pierwszym Titanikiem, który przetrwa. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Jak nie widzieliście poprzednich, to zapraszam na kanał, bo jest ich tam mnóstwo. Dzisiaj oczywiście będziemy reagować na śmieszne filmiki z TikToka. Rozbawię was dzisiaj do łez, mam taką nadzieję, a jak nie, to możecie mi sprzedać lepę na mieście. <laughs> Dobra, no to co? Miłego seansu.
Dla pana Krzysztofa.
O, zobacz. Patrz, żeby nie granat.
A weź otwórz.
Toż to zamach na Krzyśka. Ej, ja zamierzam kiedyś w przyszłości robić paczki od psychofany. Taka nowa seria na kanale, ale na razie spokojnie, spokojnie, musimy rozkręcić tą serię. Błagam, nie wysyłajcie mi żadnych granatów dymnych, proszę was.
Szansy nie dali na początku, nie, nie. Teraz robię pęgę, proszą mnie o zdjęcie. Ej, ej.
<laughs> Zajebiste ty. Chłop ma talent, chłop ma talent. Teraz robię pęgę. Fajne, bujałbym się do tego.
Jak masz na imię?
Gabryś.
Głośno?
Gabryś.
Ale bardzo głośno.
Gabryś.
To jest cicho, Gabryś.
Gabryś.
Gabryś! Dawaj teraz ty.
Gabryś!
Dawaj jeszcze raz, Gabryś.
Gabryś!
Dawaj, jesteś blisko, dawaj.
Nie mogę już.
Dawaj!
Gabryś!
Jaka dziwna sytuacja, stary. Podchodzi ci jakiś stary dziad, mówi, jak masz na imię? Ty, Gabryś, on chyba niedosłyszący. To jest ten moment, jak z babcią gadasz po prostu, kumasz, jakby w autobusie. Mówisz tak, bardzo ładną pani torbę ma, sama pani szyła, a ona wtedy, Helena. Ja myślący, że w tym roku sobie poradzę. Dzieci z bulerbem, tabliczka <laughs> mnożenia, dodawanie do stółu. Nie no, takie życie, po co mi takie życie? I to są prawdziwe problemy normalnie, że tak powiem, natury polskiej. Nie tam jakieś rachunki, ZUSy, podatki i inne duperele dzieci. Tabliczka mnożenia, dodawanie do stółu. Ta szkoła chce nas zniszczyć. Ja przypominając sobie żart, który był 20 minut temu. No kto taki kurde nigdy nie miał? To jest jakiś inny stary. Ja tak miałem nie raz. A co jest najgorsze w tym wszystkim? Mordo, najgorsze w tym wszystkim jest to, że gadasz z kimś, gadasz i jest jakby tam dosyć poważna rozmowa, nikt się nie śmieje, jest taki klimacik, taki normalny, nie? No i wtedy jak ci wejdzie, chłopie, jak ci wejdzie do bani żart, który słyszałeś nawet nie 20 minut temu, tylko chłopie miesiąc temu. Ja miałem taką sytuację, chłopie, że miałem nagłą polewę, nagłą, po prostu ze wszystkiego, stary, beka jak chuj, nie? A wszyscy poważni. Ja w śmiech, stary, nie mogę powstrzymać łez. Ja mówię, dobra, wiecie co, ja wychodzę, nie? No bo nie wypada się śmiać na pogrzebie. Hej, mam nadzieję, że masz dobry dzień, a jak nie, to posłuchaj, jak królik je. No tak, wszystkiego dobrego, jak masz zły dzień, to pooglądaj se pochrupiające, Rupia. Dobra, oglądaj po prostu. Kurde. Co, fajnie? No co, oglądamy razem chomika. Jak jest sobie normalnie. Kukurydzę. O. Jak się czujesz? <laughs> No tak dla rozluźnienia atmosferki po prostu taki królik wjechał, a czemu nie? Pff. Jesteśmy na mnie na kanale, u mnie na kanale różne dziwne rzeczy się znajdują. Rura musi jechać. Mordo, takie imprezy w Minecrafcie się dzieją. Instaluję Minecrafta. Ja nie pamiętam, kiedy ostatnio byłem na jakiejś imprezie, stary. Szczerze, czekajcie. Jak dobrze pamiętam, to za 7 dni będzie tydzień, od kiedy nie byłem na imprezie. Każdy jutro o 8 w szkole po 2 godzinach snu. Po 2 godzinach? A no tak, bo wy oglądacie po nocach moje filmiki, no.
Wyobraźcie, że to jest... Wyobraźcie się, że...
<laughs> Lekkie przejęzyczenia występują. Ja ci polecam melisę sobie wypić na przykład, stary. Wydaje mi się, że mógłbyś się bardziej zrelaksować, jakaś ashwagandha, coś tego. W bandurę wjechał tir, oto zdjęcia. Co ty gadasz? O kurde, ej, mocno. Mocno, bez ki... <laughs> Biedny tir. Podobno tir od razu pojechał do kasacji, a bandura na cheeseburgera w McDonaldzie.
Maseczkę mojej mamie zrobiłem, bo musi się relaksować za loda.
Taki syn to skarb, taki syn to skarb. Mama musi się zrelaktować za loda i dlatego <laughs> zrobił jej maseczkę. Dzieci są urocze bardzo. Naprawdę? Jak dorośnie, to zrozumie, co właśnie powiedział. Ty i alarm dziś rano.
No dobra, no to wypij raz. Jak możesz powtórzyć, no to zjesz.
I dobrze, tak budziki trzeba właśnie traktować. Ja dokładnie tak samo traktuję. Wy też tak na pewno traktujecie codziennie budzik. Napierdziela z rana, chłopie, że do szkoły. Króciutko z budzikiem trzeba. O, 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 aha. Ole jadą. Wracasz o 2:00 w nocy z imprezy, była balanga, chłopiak i ja pierdziel. Jedziesz se na chatę normalnie, ciemno w mieście, zgasły wszystkie światła. Podchodzisz do przejścia dla pieszych, a tam dalej rura. Rura. Ja bym chyba zaczął tańczyć poloneza. How to open a book with tomato.
Dziękujemy bardzo za poradnik, przyda nam się. POW, moja wiedza po wakacjach.
Dobra. Ile to jest półtora dodać półtora? Litr.
Litery, litery. To jest ten cały najmądrzejszy kolega z klasy? Uwaga, skanowanie systemu, tu, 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 tu. Mózg, dwukropek, nie działa. Telewizor przemawia do cesarzowej.
Odezwij się. Obudź się, to ja. Idziemy.
Co jest, stary?
Nic ci nie jest? Prawie cię zabił.
Jezus.
Myślisz, że nie żyje?
Nie żyje.
Nie wiem. Chodźmy stąd.
Jo! Oj, dzwonią już do niej. Halo, żyjesz?
Uciekajmy, zanim się ocknie.
<laughs> Uciekaj.
Nie może nas złapać.
Uciekajmy, zanim się ocknie. Stary, jaki to jest przypadek, że robisz live'a na TikToku, nagrywasz się, zasypiasz ze zmęczenia, masz włączony film, dany kanał i leci tam film o tym, że ktoś śpi i że zaraz się ocknie i żeby uciekać. Pow, wpadasz na kogoś z rocznika 05 i w górę.
O, sorry, stary, sorry, sorry.
O Skibidi.
Co?
Sfanutaksować cię?
Co kur...
Chłop, jak ja tu jest Gunnera?
Co?
Jak ty chodzisz? L aura, L aura.
Weź mi zostaw, chłopie.
Fin, fin, fin.
Ej, dobra. Błagam was, przetłumaczy mi to ktoś? Translator, translator. Nie no, szczerze jestem boomer w cholerę, nie? Ja już mam swoje lata, ja już jestem stary, kurde, to wszystko to już za mną jest. Ale nic praktycznie nie zrozumiałem. Przysięgam, że ja jestem jakiś inny. Serduszko na czacie przypięte do komentarza, który wytłumaczy mi naprawdę, co on powiedział, nie? Dawaj, oni są słabi, podjeżdżamy ich. Też my po 30 sekundach.
Nie tak się to powinno zakończyć.
O!
Tym bardziej, że tak jak wam mówiłem, od pierwszej sekundy poszedłem ogniem.
Poszedł ogniem i się zakończyło po prostu. Nie tak się miało to wszystko potoczyć, kurde. Myśleliśmy, że to wygłamy, a nie wygłaliśmy. Od pierwszej sekundy już było coś nie tak. Ale tylko ludzie, co grali w Fortnite'a, wiedzą, o co tam chodzi, chłopie. No, niestety duo to nie jest prosta gierka.
A dlaczego pani leków nie bierze psychiatrycznych?
A na chuja mnie te leki psychiatryczne potrzebne, jak ja nie muszę brać? Ja biorę leki na nerwy, a nie na jebnięty na łeb.
Ta babka w sumie trochę wygląda jak ten, żółw Franklin. Wydaje mi się tak, poza tym to te leki na nerwy to nie wystarczą. To jest za mała dawka, proszę pani. Pow, znalazłeś idealny długopis na nudne lekcje.
Wow.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest.
Ej!
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
Ty!
Statement, the top is so vacant.
Co jest grane?
I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey!
Nie no dobra, musisz mieć, chłopie, musisz mieć ten długopis, nie? Znaczy nie zapłacili mi za to ogólnie, że będę jakiś długopis promował, ale przecież on jest zajebisty, stary. Jakbym chodził do szkoły, to chciałbym mieć taki długopis. Oznacz w komentarzu osobę, która ma kupić taki długopisik, będziecie razem se kręcić na szkole. Znaczy nie na szkole, tylko w szkole. Jak ja chodziłem do szkoły, to najlepszą atrakcją co było, to wbijanie ołówka w gumkę. Robiłeś dziury i się cieszyłeś, że zrobiłeś dziury. Pani od maty na rozpoczęciu roku szkolnego. Ej, czemu wy mówicie od maty? Co to jest za skrót, skoro jest matematyka? Później mówi się matma i teraz jest mata? To niedługo będzie skrót mat, później będzie sam skrót ma, a później chłopiec normalnie będzie tak, idziesz do szkoły i tak, jaka jest kolejna lekcja? No nie?
Panowie, tu się nie ma co tu trzeba jechać. Jedziemy!
Jedziemy!
Nie wiem, czy usłyszą, ale...
Usłyszałem. Ej, u was też babka od matmy, nie maty, matmy, tak leci właśnie z programem. Każda baba od matmy mówi, że lecimy z tym tematem, kurde, ciśniemy. Mi się wydaje, że każda baba od matmy jest jakaś nafurana, nie? Każda leci tak z tematem, że cyk, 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 cyk. Lekcja za lekcją, jakby jakieś premię dostawała. Wyszedłem z autobusu, żeby ludziom było łatwiej przejść. <laughs> O kurde, mieliście jakieś taką sytuację, że wychodzicie z autobusu, żeby więcej osób mogło wejść i <laughs> on się nagle zamyka człowieku i odjeżdża. Ja tak nie miałem, głupi, głupi, kurde, TikTok. Porządek musi być.
Jak zeżresz tą wycieraczkę tej nocy, to tak dostaniesz po dupie jutro, że tu nie przyjdziesz. Weź łapę ze stołu.
<laughs> Yo, ej. Mądry pies. Ten pies wszystko ogarnia. Ten pies nawet ogarnie chyba lepiej niż ja. Kiedy pytasz się mechanika, co jeszcze trzeba wymienić, a on mówi, że najlepiej samochód. Ja bym wtedy wymienił chyba mechanika, a nie samochód.
Ziemniaki możesz zostawić.
Ale mięsko zjedz.
Tak jak ty mamę?
No tak. Ej, dobra, ej, to jest <laughs> takiego... O Jezus Boże.
Dobra. A w ogóle to się gra chyba Face Rush na Eko, nie? Face Rush Eko? Ej! A Face Rush Eko? W ogóle czemu też nie kupuję tego? A nie kupuję na żartuta. A bo
Nie wiem, co mam powiedzieć, nic nie zrozumiałem. A jak on później się tak zastanowił, chyba sam się zastanowił, co on powiedział, to powiedział tak.
Też nie kupuję tego. A nie kupuję na żartuta.
<laughs> O stary go tak.
<laughs> Dobra, ja go lubię, on jest mega sympatyczny ziomek, nie? Ej, nie wiem, czemu nie oglądam jego streamów, może dlatego, że nie mam czasu. On nie kupił kota w worku, on kupił kota w wodzie. Ej, dobra, ale my się tak śmiejemy, nie? Ale i tak na przykład są ludzie, którzy identyfikują się, nie wiem, jako taboret. Ten kot identyfikuje się jako mlum. Kurwa, nie wiem, czemu mnie to śmieszy, stary, mam jakiś głupi humor, nie?
Czy możesz pozdrowić trzy osoby?
Kogo?
To tak, Klaudię z Gowarczki, Julkę z Koniowa i Szymka też z Koniowa.
Julka. Następny kto?
Klaudia z Gowarczki
Klaudia. I trzeci?
i Szymek z Koniowa też.
To jest tak. 1, 2, 3, pozdrawiamy serdecznie.